Wychodzi do walki z samym mistrzem Piotr Kriger, również już w szrankach. No i być może ostatnia finałowa walka w turnieju.
Oby nie. Nie chcę robić salta. Powiedziałem, że jak Krieger wygra, nie, nie wygra, to salto robi.
A ja już widziałem twoje salta przy szrankach, więc może lepiej nie, rzeczywiście. Tak jest, piękne przywitanie dwóch wspaniałych rycerzy, mocnych, wysokich i zaczęli, moi drodzy, prosimy naprawdę o bardzo, bardzo gorący doping. Ostatnia, być może, walka w finale. To właśnie ta walka rozstrzygnie. Gdzie jest fanklub? A, bo to był fanklub Wojciecha, rozumiem. Oni teraz odpoczywają.
Ale to było piękne.
Bardzo ładnie, loża, loża, tak jest, tam jest doping, znakomicie.
Walka.
No i walka wznowiona. Ależ tam było cięcie potężne w ramię. Zbliżył się Radek. No i Piotr, on jeszcze potrafi odepchnąć nad ramionami przeciwnika, yy, przed ramionami, żeby wystawić go sobie na cięcie. Radek napiera. Ależ piękne uderzenie w wykonaniu Piotrka. Radek dopingują solidnie Radka. No moi drodzy, myślę, że bardzo mu to pomaga, ale czy to wystarczy? Ale oszukał teraz Piotrek przeciwnika, aż zakrzyknął Radek. piętnaście sekund do końca tej walki. I stop, koniec pojedynku, brawa, brawa, jeszcze raz wielkie brawa. trzynaście do sześciu. Walkę tą i odziera ze złudzeń tych, którzy liczyli na niespodziankę. Wygrywa Piotr Kriger! Tak jest. I tym samym trzecie miejsce w turnieju Miecza Długiego zajmuje Radosław Kanios.
Klub Fektir. Drugie miejsce Wojciech Dudek, Kompania Gryfitów. No i pierwsze miejsce, podobnie jak wczorajszego dnia, czyli znowu dublet, Piotr Kriger! Moi drodzy, ja to robię z wielkim entuzjazmem, naprawdę nie